Siemacie ludziska, z tym Juzeqq Ls, witam was w kolejnym odcinku z serii Landwirtschaft Symulator oczywiście 2009. Jak widzicie, przed nami stoi Ursus 4011. Będziemy sobie dzisiaj oczywiście opryskiwać, jak widzicie, nasz Ursusik rwie się już do pracy, bo aż poskakuje. <laughs> Nie wiem, co się stało, ale dobra, nieważne. O, tańczy kurde makarenę. <laughs> Dobra, nieważne. Odpalmy go sobie. Jak go się odpalało? Muszę sobie przypomnieć. O kurde, aha, już wiem, co mu jest. Jak widzicie, na początek mamy właśnie takie tutaj sytuacje nieraz w farmingu 9 niestety występują w Landwiszu, w sensie, że niestety właśnie te maszyny nam się tutaj tak jakby nam przystygają do podłoża. Nie wiem, o co to chodzi. Od zawsze to było, odkąd pamiętam, że jak miałem farminga, to tak było. Dobra, więc ruszajmy sobie na ostatnie pole, które tam żeśmy zasiali. I będziemy sobie robić ostatni raz, ostatni oprysk. I oczywiście, tak jak mówiłem, w niedzielę lecimy sobie z zawiezieniem sobie do... Czekajcie, aha, tutaj mamy kukurydzę na tym małym, tam dalej było następne. Kurde, znosi mnie tutaj wiatr ostry. Polecimy sobie oczywiście z zawiezieniem kombajnu do mechanika i ogarniemy sobie oczywiście ten, jak się nazywa? O Boże, ogarniemy sobie ten kombajn, który tam wam obiecywałem. Dobra, więc pyk i lecimy sobie z tym koksem. Tu już możemy polecieć szybciej na trójeczce. Oj, nie da się. Dwa, dobra. Na dwójeczce spokojnie możemy lecieć, także jest git. Dobra, o czym bym wam tutaj chciał dzisiaj poopowiadać a propos tego oprysku? Chciałem wam poopowiadać, nie pamiętam, czy opowiadałem. To było już dosyć chwilę temu. Moja siostra szukała sobie, powiem wam szczerze, samochodu. Ta młodsza, nie? Kojarzycie. Mam dwie siostry i brata, oczywiście brata Jashi, serdecznie pozdrawiam. I dwie siostry, ta młodsza siostra szukała sobie samochodu generalnie. To już wam chyba nabąkiwałem zaraz przed siostry, tak, nabąkiwałem wam tam przed siostry weselem. Mówiłem, a nie, bo to chyba wtedy urwało ten filmik chyba urąbało, także w sensie no nie nagrało, więc tak, no siostra szukała generalnie samochodu. Jej wymarzonym samochodem, który głównie brała pod uwagę, moim zdaniem, no to już jest jej decyzja oczywiście, nie będę tutaj wnikał tak dalej, wiadomo, nie. Był to Volkswagen Golf czwartej generacji, generalnie głównie szukaliśmy samochodu z silnikiem 1.9 oczywiście. Przepraszam, kichnę. Przepraszam was najmocniej.
Braliśmy pod uwagę głównie samochody z silnikiem 1.9 oczywiście. No i co, generalnie zaczęliśmy od tego, że no, szukaliśmy tego samochodu. Na początku mieliśmy na uwadze Golfa. No pan tam był trochę taki, powiedzmy, kombinatorski, bo na początku był za chyba 4000, potem podniósł chyba do 5 i koniec końców podniósł chyba do 6000 tego Golfa. Z tego co pamiętam, jak jeszcze to auto stało za 5000, zadzwoniłem do niego, bo generalnie siostra była na niego napalona na początku. No i co? Zadzwoniłem do tego pana, porozmawiałem z nim, będziemy sobie jeździć w ten sposób. O. Porozmawiałem sobie z nim na spokojnie, pogadaliśmy, generalnie przegadaliśmy. Spoko, taki był, słychać gość. No mówię gościowi, proszę pana, no taka, taka sprawa, mówię, no to to jest auto dla siostry, pierwszy samochód. Przegadaliśmy tam chyba wtedy stanęło w raju, mówię, ja generalnie jestem takim człowiekiem, że nie negocjuję ceny czegokolwiek, nie negocjuję po prostu przez telefon, no ale tu byłem zmuszony przez siostrę, bo to wiadomo, miała budżet jakiś tam okrojony, więc z panem żeśmy się tam dogadali na, jeżeli byśmy się zjawili, to na 3800, jeżeli by było wszystko w porządku, nie wiadomo. No ale koniec końców siostra ucięła kontakt z tym gościem. Zaczęliśmy szukać czegoś innego, znaczy ucięła kontakt. No, zostawiliśmy tego Golfa na boku w razie W, potem zobaczyliśmy właśnie, że ten gość podniósł cenę, więc byliśmy dość sceptycznie już do tego nastawieni. No i co? Pojechaliśmy na pewno jedną z aut, które byłem z siostrą oglądać. Byliśmy oglądać Seata Ibizę, oczywiście z silnikiem 1.9. Ale to też to tak opowiadam teraz, że tak powiem, nie na bieżąco, także niektórych mogę sytuacji nie pamiętać dokładnie, bo to było... Ohoho. Teraz mamy październik. Ona kupiła auto we wrześniu? Nie, końcem września chyba. No ale nieważne, chyba jeszcze do szkoły nie chodziła wtedy. Pojechaliśmy oglądać tego Seata Ibiza. No pojechaliśmy wtedy, pamiętam, dosyć późno, bo wyjechaliśmy gdzieś o godzinie chyba 6. A to była sobota, pamiętam, to wtedy był dzień, co byliśmy z żoną siostrze zawieźć generalnie wodę całą na wesele. I po prostu, no mówię mamie, że jeżeli by coś się trafiło, to możemy i dzisiaj siąść, najwyżej podjechać, nie? Coś tam obejrzeć. No i siostrze się właśnie spodobał ten Seat, kurde, Ibiza, no ładny, na zdjęciach był ładny, biały, kurde, pięciodrzwiowy, więc to co ona no, głównie patrzyła na to. No ale jak udało się nam do gościa dodzwonić, bo był generalnie problem, bo napisał na Messengerze, bo to było, ona głównie szukała właśnie z Facebooka.
No i generalnie napisałem po prostu do niego. Był problem w ogóle totalny, żeby nie odzywał się przez długi czas. Ona już była trochę zawiedziona, bo chciała pojechać sobie to auto obejrzeć. No ale niestety no, nie było żadnego kontaktu z tym panem. Potem tak zacząłem gdzieś, kurde, przyjechałem do domu na spokojnie. Zacząłem szukać i kurde, okazało się, że ten gość miał jeszcze parę samochodów wystawionych i między nimi był podany numer telefonu. Także kurde, tu była taki plus. Zadzwoniłem, odebrała pani, mówi, że no zaraz podam męża. No to dobra. Zaczęliśmy rozmawiać, no i okazało się, gość, dobra, spoko, zapraszam, możecie przyjeżdżać nawet i teraz, bo mam komis, ale to mam komis pod domem, nie? Także spoko, nie? Zadzwoniłem do siostry, no to co, siadamy, jedziemy? No dobra, no to siadamy, jedziemy. No mieliśmy godzinę czasu, bo to było, kurde, w... Gdzie to było? Teraz już Pilzno? Chyba pod Pilznem to gdzieś było. No gdzieś mniej więcej, kurde, gdzieś pod Pilznem chyba. No to żeśmy siedli, pojechaliśmy, obejrzeliśmy, powiem wam szczerze, na autko fajnie chodziło. Tylko że było zgnite, no wiadomo, no za te pieniądze to auto jakiegoś, kurde, stricte jakiegoś fajnego, nie, no też nie idzie znaleźć, nie? Wiadomo, że trzeba dawkować po prostu trochę. Trzeba brać jakiś, kurde, jakiś kompromis, na jakieś kompromisy, nie? No ale siostra się nie zdecydowała, no powiem szczerze, że odradziliśmy jej to auto. Gdzieś tam na szybko jeszcze w okolicach trafił się jakiś Ford Focus. A to już było też późno, to żeśmy pojechali. Jeden, to był Focus 1 1.8 TDCi, z tego co pamiętam. Zgnity nie był, no ale pierwszy zgrzyt, który mi tutaj się, że tak powiem, ogarnął, to było to, że nie było płynu chłodzącego. Więc tu już kontrolka mi się zaświeciła, nie ma płynu chłodzącego, no to co może być do roboty, no. Równie dobrze mogło się gdzieś wylać, nie? No ale mało prawdopodobne, no bo przecież jeżeli by się wylało, to by była plama, a tutaj nic nie widać. Więc, no co, no prosta, prosta sprawa, nie ma płynu chłodzącego, no to raczej będzie pewnie UPG, nie? Koniec końców nie wiedzieliśmy, co zrobić, kurde, no zadzwoniłem sobie do znajomego, do tego Łukasza, jeżeli kojarzycie, któremu opowiadałem właśnie, co na plaźmie z nim ciąłem, on miał właśnie Focusa pierwszej generacji i właśnie mówi, słuchaj stary, nie, skoro nie ma płynu chłodzącego, no to już bym go od tego odradził. Po drugie mówi, dobra, no fajnie wygląda, rdzy nie ma, bo te auta w tych takich newralgicznych punktach, które są w normalnych samochodach, to one nie rdzewieją. Dopiero by trzeba było rozbierać, bo tam kurde jest dużo tych po prostu plastików, tego wszystkiego, trzeba by było rozebrać te wszystkie plastiki i dopiero pod tymi plastikami, tam pod tymi dopiero rdzewieją, tak? Także zostawiliśmy i po prostu już żeśmy odpuścili, bo to już była godzina 10 prawie w nocy, także no, nocne oglądanie samochodu to już nie służy.
No i co, pojechaliśmy do domu, no i po jakimś czasie po weselu znalazłem jej jakieś tam chyba 3 samochody. Była Audi A3, był Seat Ibiza i chyba jeszcze Skoda Fabia, z tego co pamiętam, ale ten pan ze Skody Fabii to on zrezygnował, bo stwierdził, że jednak nie będzie sprzedawał, bo wystawił go, bo miał jechać gdzieś tam za granicę, coś tam jakaś ten i po prostu jednak zrezygnował, bo jednak za tą granicę nie pojedzie i usunął ogłoszenie. No i pojechali z szwagrem i z siostrą oglądać, tą pierwszą siostrą pojechali oglądać te auta. Coś tam im się nie spodobało, no i nie kupili. No i koniec końców tak naprawdę po dość potężnych poszukiwaniach siostra rzuciła tekst. Przypomniała sobie o tym golfie właśnie, co opowiadałem na początku. Dobra, krótka piłka. Dzwoni do gościa, mówi do mnie, dzwoń do gościa. Jeżeli jest w stanie na tą cenę, którą żeśmy się ugadali na początku, bo tak jak wam mówiłem, podniósł tą cenę do 6000. Jeżeli jest w stanie na tą cenę, którą żeśmy przystali na początku, siadamy, jedziemy oglądać, jeżeli będzie wszystko ok, bierzemy to auto, tak. Dobra, zadzwoniłem do gościa. Gość powiedział, dobra, spoko, nie ma sprawy, z panem rozmawiałem, już żeśmy się dogadali, także tylko mówię panu od razu, ta cena, którą żeśmy ustalili, to jest cena ostateczna, na miejscu nie negocjujemy. Mówię, dobra, spoko, tak jak żeśmy się dogadali, tak robimy. Dobra, pamiętam wtedy byłem w Leroy Merlin, jeszcze coś tam dorabiałem, no to kurde, oczywiście nie mogłem skończyć za wcześnie, o godzinie 20 skończyłem dostawy, wróciłem na bazę wtedy o równej 20, z gościem żeśmy się dogadali, że do godziny 20 będziemy w ogóle, dzwoniłem, przepraszałem go, mówię, że będziemy na stówę, tylko po prostu no ja dopiero wracam z pracy. No i spoko loko luz, gość powiedział, że nie ma problemu, nic się nie dzieje, spoko. Pamiętam wtedy Dayashi po mnie przyjechał z siostrą. Pojechaliśmy, oglądnęliśmy tego golfa, bo to było od Rzeszowa było niedaleko, jakieś 20 minut chyba, czy 25 minut, także spoko, tam dosyć szybko żeśmy dojechali. No i co? No i obejrzeliśmy tego golfika. Powiem wam szczerze, no jedyne chyba zastrzeżenie było takie, że coś tam jedynka chyba nie chciała wchodzić tak, wiecie, precyzyjnie, nie? Dokładnie. Ale poza tym naprawdę do tego auta nie było się co przyczepić, kurde. Zgnite nie było. Kurde, no naprawdę byliśmy mega zdziwieni, że golfik, kurde, z takiego roku w ogóle może tak wyglądać, nie? No i co, no przejechaliśmy się, siostra zrobiła sobie jazdę próbną. Tylko wiadomo, że kurde, no drugi minusik taki lekki, że klima nie działa, no ale ona stwierdziła, że no pff, po co jej klima, nie? Wiadomo, pierwsze auto, kurde, ma jechać do przodu, a nie ma, kurde, nie ma wyglądać i nie ma tego, nie? Ale wyglądać wygląda fajnie, to nie powiem.
No i co, podpisaliśmy umowę generalnie. Cenę, którą żeśmy ustalili przez telefon, czyli 3800. Siostra wyciągnęła pieniądze, przeliczył. Jeszcze tamte 5 zł chyba wydał, tak na szczęście. Wiadomo, że tak się niby robi. Słyszałem, ten gość powiedział, że tak się robi, że na szczęście się wydaje. No i ja wtedy tym golfem przyjechałem, pamiętam, tutaj pod dom rodzinny. Znaczy przejechałem tam, bo to jechało się przez Eskę, bo siostra nie bardzo bała się trochę na początku, stwierdziła, że nie, dobra, żebym ja kierował na początku, ona później po prostu sobie to ogarnie. Będzie sobie jechać dalej do Rzeszowa, do samego Rzeszowa jechałem ja. Później już kierowała sobie ona pod sam dom. No i tak się zakończyła tak naprawdę historia z tym oto zakupem. Udało się zakupić Golfa 4, którego ona tak bardzo chciała. Nie wiem dlaczego, no spodobał jej się ten Golf 4. No i co tu dużo mówić, no. Udało się, że tak powiem, zakupić Golfika i do tej pory ten Golfik jej śmiga, generalnie coś tam jej piszczy, kurczę, jeszcze taka ciekawostka, też coś tam zaczęło piszczeć, generalnie nie wiem, o co tu chodzi, ma podjechać gdzieś tam do mechanika, ma to ogarnąć. Ale poza tym Golfik chodzi, jest bardzo zadowolona. Jak widzicie, udało mi się tutaj tą całą historię zakończyć. Odznaczę sobie tutaj, gdzie ja to mam. O, mam, dobra. Ziksujemy sobie tutaj, że kończymy sobie. No i dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Generalnie lecę sobie z wrzucaniem tego odcinka, bo mamy 20, o, to już do 21:30 muszę to wrzucić, bo w ogóle nie powiedziałem czas operacyjny, 20:22. Więc na 21:30 pasuje, żeby ten odcinek wleciał. Dobra, więc trzymajcie się cieplutko i do następnego odcinka, czyli w niedzielę. Trzymajcie się, cześć.